Hello, to znowu ja na drzewie. Zobaczcie, aparatus gotowy do cięcia. Dzisiaj przy brzoskwince pokazujemy kolejne problemy z złym cięciem. Na ostatnim filmiku pokazałem wam, jak na śliwce to wygląda, błędy, ale nie omieszkałem jeszcze tu podejść do brzoskwini i pokazać wam, co się dzieje, kiedy źle przytniemy. Zobaczcie, grubszy konar. Ja już mówiłem, gałązki możecie sobie nawet w połowie przyciąć, tak? To jest wręcz wskazane, żeby się rozkrzewiły, tylko pamiętajcie, że tnijcie nad pąkiem zewnętrznym, tak? I mniej więcej centymetr nad pąkiem, ale tutaj w tym przypadku potężny błąd, nie do końca wycięty konar i zobaczcie, co się dzieje. On próbuje wszelkimi sposobami tutaj zagoić, tak? I zobaczcie, jaki to jest problem. Zaraz tu jakaś choroba wejdzie, a ja muszę tu podejść pod odpowiednim kątem, to nie jest łatwe. Trudne cięcie, ale myślę, że sobie poradzę. O, zawsze zobaczcie, co tu było. Po co takie coś? Pomóżmy temu drzewu. Także przejdźcie się u was, zobaczcie, czy nie macie podobnych przypadków, bo naprawdę, o, i zawsze te drzewo będzie miało już łatwiej to zabliźnić. O, pomóżmy naszym po prostu brzoskwinkom. Tu zobaczcie, już troszkę wypływa ten sok, tak? Ten taki tak zwana guma, czyli objawy powoli są raka bakteryjnego, więc to szybko trzeba zasmarować jak najbardziej tu i teraz. Nie czekamy na kwiecień, maj, tylko już koniec marca. Także zróbcie sobie u was przeglądy takie właśnie drzewek, żeby po prostu nie było za późno. Tu tak jeszcze troszkę oczyszczę, tak? Nawet rękawicą możecie to oczyścić, żeby tutaj jak najbardziej to było równe. Po prostu teraz maścią ogrodniczą koniecznie trzeba to wysmarować. Tu nie ma pytania, czy można, czy trzeba, tu jest przymus, bo jak tego nie zrobicie, to po prostu pójdą tu różne choroby, a od razu rak bakteryjny, czy grzyby po prostu wam wejdą i będzie po gałęzi, a nawet po drzewie. Więc tutaj szybciutko smarujecie dokładnie. Ta maść jest super, bo ona tak się potem stężeje. Tak troszkę działa jak beton. Będzie zabetonowane.
A to jaka maść jest? Ogrodnicza, tak po prostu?
Jaka maść ogrodnicza standardowa, tylko macie różne, tak, takie są bardziej ciekłe. Ja wybieram takie właśnie zawsze, które mają kolor taki jakby niebieskawy, bo one lepiej właśnie wtedy, więc tak to wygląda kolor, zobaczcie, taki podniebieski coś. One są gęstsze, one fajnie kryją, nie ciekną tak jak te białe. Także jak kupujecie to te niebieskie, kupujcie takie właśnie turkusowe. Bardzo dobrze kryją i bardzo dobrze potem stężeją i po prostu kryją rany bardzo skutecznie.
One mają w sobie jakiś tam składnik? Co tam w składzie mają?
Tak, no macie składniki, poczytajcie sobie, dokładnie nie znam się na tym. Czytałem nawet, że możecie sobie sami zrobić taką maść, więc jak ktoś jest zainteresowany, otwórzcie internet, tam poczytajcie. Ja aż takim specjalistą nie jestem od maści, ale po prostu stosuję te, bo po prostu z praktyki wiem, że dobrze robią swoją robotę. A takie niektóre są białe, rzadkie, to tych nie polecam. No po prostu są inne, mają inne czasami zastosowanie, tak? Inna troszkę jest maść do szczepienia.
Inna jest maść do smarowania, ale ta jest uniwersalna. Także ja jej od lat ją stosuję, ta właśnie taka. Firmy konkretnej nie znam, nie podaję, bo są różne firmy, ale chodzi o to, że ona jest gęsta, fajnie kryje i zobaczcie, to za 2-3 godziny będzie już takie sztywne i po prostu drzewko jest zabezpieczone. To tyle, moi drodzy, o tu jeszcze troszkę z każdej strony.
I tutaj od góry, tam wiesz, o, ty nie widzisz, ale tam jest taka dziura, taka o tu sama.
Z każdej strony ja nie widzę, o. O właśnie, także czasami lepiej mieć operatora kamery, który wszystko dostrzeże. O, zobaczcie, dokładnie, bo rak bakteryjny tu szybko wlezie i może być właśnie nawet po całym drzewie. A brzoskwinia jest piękna.
A jaka smaczna owoce.
Odmiana jest właśnie późna. Jest odmiana Inka dokładnie.
Inka.
Wielkie owoce, smaczne, polecamy ją bardzo dla Was. Także jak macie miejsce na brzoskwinkę, to raczej posadźcie Inkę. Chyba że chcecie wcześniejszą, to wtedy Harnaś też bardzo dobra kanadyjska odmiana. I to tyle, moi drodzy. Do następnego filmiku. Śpieszcie się z tym zabiegiem, bo przejrzyjcie, bo może być za późno. Róbcie to w pogodę, kiedy jest tak jak dzisiaj słonecznie, cieplutko, fajnie, niech deszcz absolutnie. Także to tyle, moi drodzy i cześć.